Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Natychmiast.
Natychmiast.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Mogę wszystko.
Mogę wszystko.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może się ze mną równać.
Nikt nie może się ze mną równać.
Jestem magnetyczna.
Jestem magnetyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Wszyscy to odczuwają.
Wszyscy to odczuwają.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Jestem piękna, urocza i pożądana.
Jestem piękna, urocza i pożądana.
Jestem szanowana.
Jestem szanowana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Jestem seksowna.
Jestem seksowna.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem podziwiana.
Jestem podziwiana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Jestem wyjątkowa.
Jestem wyjątkowa.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Właśnie w tym momencie.
Właśnie w tym momencie.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem boska.
Jestem boska.
Jestem kochana.
Jestem kochana.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem magiczna.
Jestem magiczna.
Jestem cudowna.
Jestem cudowna.
Jestem uzależniająca.
Jestem uzależniająca.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mam ogień w sobie.
Mam ogień w sobie.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Jestem miłością.
Jestem miłością.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej boskości.
Jestem pewna swojej boskości.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Moja energia seksualna uzależnia.
Moja energia seksualna uzależnia.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Emanuję moją boską i seksualną energią zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią. Zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią bez względu na wszystko.
Emanuję moją boską i seksualną energią. Bez względu na wszystko.
Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Natychmiast.
Natychmiast.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Mogę wszystko.
Mogę wszystko.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może się ze mną równać.
Nikt nie może się ze mną równać.
Jestem magnetyczna.
Jestem magnetyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Wszyscy to odczuwają.
Wszyscy to odczuwają.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Jestem piękna, urocza i pożądana.
Jestem piękna, urocza i pożądana.
Jestem szanowana.
Jestem szanowana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Jestem seksowna.
Jestem seksowna.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem podziwiana.
Jestem podziwiana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Jestem wyjątkowa.
Jestem wyjątkowa.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Właśnie w tym momencie.
Właśnie w tym momencie.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem boska.
Jestem boska.
Jestem kochana.
Jestem kochana.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem magiczna.
Jestem magiczna.
Jestem cudowna.
Jestem cudowna.
Jestem uzależniająca.
Jestem uzależniająca.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mam ogień w sobie.
Mam ogień w sobie.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Jestem miłością.
Jestem miłością.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej boskości.
Jestem pewna swojej boskości.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Moja energia seksualna uzależnia.
Moja energia seksualna uzależnia.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Emanuję moją boską i seksualną energią zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią bez względu na wszystko.
Emanuję moją boską i seksualną energią bez względu na wszystko.
Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Wszystko i wszyscy działają tylko na moją korzyść.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Moje świadome afirmacje działają natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Ja zawsze dostaję wszystko, czego pragnę.
Natychmiast.
Natychmiast.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Moje pragnienia pragną mnie milion razy mocniej.
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Dlaczego moje pragnienia tak szybko się spełniają?
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Wszystko dla mnie jest możliwe.
Mogę wszystko.
Mogę wszystko.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Wszyscy ludzie mnie kochają i podziwiają.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może mi się oprzeć.
Nikt nie może się ze mną równać.
Nikt nie może się ze mną równać.
Jestem magnetyczna.
Jestem magnetyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem majestatyczna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Jestem zjawiskowa i bezkonkurencyjna.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja seksualna energia jest uzależniająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Moja boska energia jest zniewalająca.
Wszyscy to odczuwają.
Wszyscy to odczuwają.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Moja boska energia przyciąga i zniewala każdego, zawsze i wszędzie, bez względu na wszystko.
Jestem piękna, urocza i Bożą dana.
Jestem piękna, urocza i Bożą dana.
Jestem szanowana.
Jestem szanowana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Jestem komplementowana i doceniana.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Wzbudzam ogromny zachwyt gdziekolwiek jestem.
Jestem seksowna.
Jestem seksowna.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem atrakcyjna pod każdym względem.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem ideałem kobiety dla każdego człowieka.
Jestem podziwiana.
Jestem podziwiana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Jestem adorowana i rozpieszczana.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Mam w sobie nieodparty magnetyzm.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Przyciągam każdego, kogo tylko chcę.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Wzbudzam zachwyt u każdego człowieka.
Jestem wyjątkowa.
Jestem wyjątkowa.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem idealna pod każdym względem.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Jestem swoją idealną wersją siebie.
Właśnie w tym momencie.
Właśnie w tym momencie.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem perfekcyjnie doskonała.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem jedyna w swoim rodzaju.
Jestem boska.
Jestem boska.
Jestem kochana.
Jestem kochana.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem zmysłową kobietą.
Jestem magiczna.
Jestem magiczna.
Jestem cudowna.
Jestem cudowna.
Jestem uzależniająca.
Jestem uzależniająca.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Jestem obiektem pragnień moich pragnień.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Blask mojej urody oślepia wszystkich.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie jest hipnotyzujące.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Moje spojrzenie wywołuje przyjemne dreszcze w całym ciele.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk daje ogromną rozkosz.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mój dotyk jest uzależniający.
Mam ogień w sobie.
Mam ogień w sobie.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Nikt nie rozpala zmysłów tak jak ja.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Jestem spełnieniem marzeń każdego.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję miłością i szczęściem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję radością i spokojem.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Emanuję swoją kobiecością wszędzie, gdzie tylko się pojawię.
Jestem boginią.
Jestem boginią.
Jestem królową.
Jestem królową.
Jestem boską energią.
Jestem boską energią.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Jestem pewna siebie i pewna swojej ogromnej wartości.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Kocham siebie w pełni i czuję tą miłość całą sobą.
Jestem miłością.
Jestem miłością.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
To ja decyduję o tym, czego doświadczam.
Jestem mocą.
Jestem mocą.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
To ja powołuję do życia moje doświadczenia.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej ogromnej mocy sprawczej.
Jestem pewna swojej boskości.
Jestem pewna swojej boskości.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Poziom mojej energii seksualnej jest najwyższy na świecie.
Moja energia seksualna uzależnia.
Moja energia seksualna uzależnia.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Z ogromną łatwością wykorzystuję swoją energię seksualną do manifestowania moich pragnień.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie wzbudzam swoją energię kobiecą.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Właśnie w tym momencie uwalniam wszystko, co blokuje moją energię seksualną.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Moja kobieca energia jest najmocniejsza na świecie.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Nikt nie może się jej oprzeć.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Właśnie teraz, właśnie w tym momencie znika wszystko, co blokuje mnie przed wykorzystaniem mojej energii seksualnej w pełni.
Emanuję moją boską i seksualną energią zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią. Zawsze i wszędzie.
Emanuję moją boską i seksualną energią bez względu na wszystko.
Emanuję moją boską i seksualną energią. Bez względu na wszystko.